Witajcie kochani w kolejnym zdrapmasie. Dzisiaj mamy szesnastego. Szybciutko sobie zdrapiemy świąteczne odliczenie i dzisiaj wyciągamy kopertę pod numerem szesnastym. Tak sobie ją ozdobiłam. Wczoraj byłam w Warszawie i zakupiłam sobie jeszcze zdrapeczki i dzisiaj może sobie zdrapiemy te, a to zostawimy na inną okazję. No to co? Zobaczymy, co tutaj jest w tej szesnastce. O, mamy dzisiaj szczęśliwe linie i kieszonkową. No dobrze, fajnie. Teraz tak, zdrapiemy najpierw drapeczkę męża. Szukamy numer szesnasty. To będzie tu. No i mamy kożuszek. Teraz drapiemy pierwszy milion z drapeczka. No i mamy tutaj szyszki. Na nic. Teraz kiszonkowa. Pewnie słychać Adasia. Bank, słoneczko, gwiazdka i wiśnia. Niestety nic. No i teraz szczęśliwe linie. Szukamy kost, kość, kości. O, kości jest, są jedne. Cytryna. Tu jest cytryna. Powiem Wam, że wczoraj kupowałam w Warszawie zdrapki, księżyc. I te kupony, co tam dają do wypełnienia, to powiem Wam, że pani, bo to było w supermarkecie, tak przy, przy supermarkecie kupowałam, nawet nie widziała, że coś takiego w ogóle jest. Ona myślała, że to po prostu sobie jakiś paragon wychodzi czy coś. No była bardzo zdziwiona, że ja w ogóle tego chcę, tego kupona. <laughs> Także naprawdę tutaj muszę się upominać, a tamto nawet osoby nie widzieli, nie widzieli, o co chodzi z tymi kuponami. Nie wiem, czy nie są doinformowani, czy jak. W każdym razie. Ale nie wiem, czy co, bo była już jakaś, jakieś losowanie było, czy coś ktoś wygrał, to na razie nie sprawdzałam tego na stronie. Nie wiem, jak to tam wygląda z tym wszystkim. Gruszka. Tu jest gruszka, tu jest gruszka, tu jest gruszka. Winogrono. Tu jest winogrono, tu jest winogrono, tu jest winogrono. Pik. Yy. Chyba nie widzę pika. Wiśnia.
Krab. Dzisiaj nadrobię wasze filmiki, bo wczoraj byliśmy w Warszawie i różne rzeczy się działy, więc po prostu nie miałam kiedy obejrzeć wszystkich, ale dużo obejrzałam. I jeszcze parę filmików mam do obejrzenia, do nadrobienia, także na pewno to zrobię, jak będę robić pierniczki, bo dzisiaj będę piekła pierniczki po raz drugi, ponieważ zostały wszystkie zjedzone. No cóż, też tak bywa. Ale spodziewałam się tego, powiem wam. Trefl. <clears throat> No chyba nie ma. Serduszko. Chyba jest tylko jedno. Diament. Tutaj jest, tutaj jest. Garnek. Tu jest garnek. Czy jeszcze jest gdzieś garnek? Chyba nie ma. Sakwa. Tu jest sakwa. Tu jest sakwa. No ciekawa jestem, czy coś będzie. Truskawka. To jest truskawka. Coś czuję, że nic nie będzie. I klucz. I tu jest klucz. No i zdrapeczka jest przegrana. No nie szkodzi. Trudno. Zobaczymy sobie teraz warszawskie zdrapki. Nie szalałam, bo no nie biegałam, też nie chcę jakoś szaleć mocno, ale przegrane. A jutro jest nowa premiera, premiera, przepraszam, premiera. O Jezu. To, to trzeba będzie zainwestować. Więc, ale chciałam sprawdzić, co tu warszawskie. No warszawskie nic. No i teraz białe złoto, które mi się ostatnio bardzo podoba, bo jest takie fajne. dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, trzynaście i jedenaście. Patrzymy. dwadzieścia trzy, czternaście blisko. No to już jest <laughs> nie bardzo dobry znak. szesnaście, dwanaście blisko, trzydzieści pięć, trzydzieści, osiemnaście, piętnaście, no i sześć. No niestety przegrana. Trudno. Nic na to nie poradzimy. Ale jestem dobrej myśli, będzie dobrze. Także to odkładam. Także pamiętajcie, oglądajcie moje zdrapmasy. W pierwszym odcinku chyba podawałam, jak, jaki był stan do y, tego dnia, od pierwszego odcinka, co tam mam. No i na samym końcu zdrapmasu będzie mały konkurs. Także dziękuję Wam bardzo. Subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Łapkę na pocieszenie w górę. Warszawskie się nie spisały, ale może się spisze ta. Tylko ją po prostu innym razem. Na razie, cześć. Ale jednak powiem Wam, że nie wytrzymałam, zdrapałam. Zostały mi tutaj cztery elementy. Dodrapię je z Wami i tyle, bo no nie mogą u mnie być zdrapki, wiecie, Na poczekanie, bo po prostu mnie to męczy. Dlatego nie wytrzymałam. Zobaczymy, czy coś będzie. Na razie żadnej linii jeszcze nie mam. Klapki. Eee, gdzieś widziałam tu. No i to by było na tyle. Okulary. No chyba nic z tego nie będzie. Trudno. O, tu chyba rolkę jeszcze by. Tak. I ostatni element to będzie serce. Ale niestety to serce nic nam nie daje. I mamy przegraną. Trudno, ale zabawa była fajna. Także no niestety wszystkie drapki warszawskie i w ogóle dzisiaj na minusie, także bardzo proszę Was o łapkę w górę. <laughs> No i trudno. Następnym razem będzie lepiej. Ale powiem Wam, że bardzo fajna ta zdrapeczka. Tak mi się podoba. Fajnie się drapie. W ogóle takie fajne te elementy. O. No. Szkoda, jakby był popcorn, to by było kilka linii. No ale nie ma tego popcornu. To na razie, cześć. Jeszcze raz.